Witam Państwa serdecznie. Pewnie każdy z Państwa zastanawia się, w co inwestować w czasie kryzysu, gdzie inflacja szaleje, jest wojna, jak swoje oszczędności ulokować. Dziś jesteśmy przed piękną spółką INVESTEKO. Jako prezes Fundacji Pozytywni C O dwa i Wektora Wiedzy chciałem Państwu pokazać, jakie rozwiązania stosuje INVESTEKO nie tyle dla planety, ale też daje możliwość pomnażania Państwa oszczędności, tak żeby uchronić je przed inflacją. W końcu to nastąpiło, czyli jako Fundacja Pozytywni C O dwa jesteśmy goszczeni w samym sercu spółki INVESTEKO przez samego prezesa, pana Arkadiusza Primusa, który na co dzień pomaga ograniczać C O dwa. Mało tego, pomaga jeszcze na tym ograniczaniu emisji C O dwa zarabiać, ale o tym też pewnie za chwilę nam pan, pan Arkadiusz też opowie. Panie Arkadiuszu, ile lat temu to, ta przygoda się zaczęła?
Witam Państwa, witam serdecznie Pana. Dziękuję, że zawitaliście u mnie. Odpowiadam. dwadzieścia dwa lata temu ta przygoda się zaczęła. W dwutysięcznym roku założyłem działalność gospodarczą. Zacząłem rozwijać tą działalność gospodarczą i w dwa tysiące dwunastym przekształciłem w spółkę akcyjną. W dwa tysiące czternastym roku weszliśmy na giełdę. No, był to też bardzo ważny moment dla mnie, więc odpowiadam. dwadzieścia dwa lata, kawał czasu.
Szmat czasu.
Dokładnie też tak to odczytuję.
Czyli za, za niedługo piękny jubileusz, dwadzieścia pięć lat.
No tak, szybko leci czas, więc pewnie ani się ob-, zobejrzymy, jak to się mówi, i za trzy lata będziemy ten jubileusz świętować.
Panie Arkadiuszu, a skąd pomysł w ogóle na tak innowacyjną firmę?
Właściwie był to moment w tym dwutysięcznym roku, kiedy już wiedzieliśmy, że wejdziemy do Unii Europejskiej jako kraj. To, to była kwestia czasu. Ja te kilka lat wcześniej pomyślałem sobie, że ochrona środowiska to jest dobry kierunek, ciekawy kierunek, też zgodny z pewną ideą mojego myślenia w, w zakresie powiedziałbym, ochrony planety, już tak mówiąc bardzo ogólnie. Więc poszedłem na studia związane z ochroną środowiska, inżynerią środowiska i no, w naturalny sposób założyłem firmę. Jednocześnie wiedząc, że naprawdę będzie się bardzo dużo działo w, i będzie mnóstwo wymogów, będzie, będzie potrzeba no, wdrożeń innowacji ekologicznych, stąd w naturalny sposób ta ekologia z innowacją zaczęła się rozwijać w takiej, powiedziałbym, synergii. No, te pierwsze lata tak naprawdę wypracowaliśmy taki model działalności eko-innowacyjny.
Mhm. A jakie macie plany inwestycyjne jako w sumie już nie spółka, ale jako grupa INVESTEKO?
No, wiele się wydarzyło przez te dwadzieścia dwa lata. Ostatnie lata, no, ten rozwój jest coraz bardziej dynamiczny. Widzimy naprawdę wielkie możliwości w zakresie rozwoju tego biznesu szeroko pojętego ekologicznego. Jednocześnie widzimy naprawdę potrzebę no, zintensyfikowania działań na rzecz ochrony środowiska już nawet globalnie i no, chcemy naprawdę wykorzystać ten dobry czas, ten nasz potencjał, który zbudowaliśmy i w, właściwie na ten moment planujemy no, zwiększyć dynamikę inwestycji w zakresie gospodarki odpadami i w zakresie produkcji energii z odpadów.
Mhm. Czyli generalnie Państwo jesteście podpięci pod dwa bardzo duże trendy, czyli odpady, których ich cena non-stop rośnie i energia, cena rośnie. Czyli jesteście tak naprawdę podpięci pod dwa wielkie trendy i z nich korzystacie.
W dużym stopniu tak. Dlatego też takie, powiedziałbym, odważniejsze decyzje w zakresie inwestycji i rozwoju, ponieważ no, widzimy, co się dzieje. Tak? Mamy problem z odpadami i to poważny od wielu lat i on narasta, on wcale się nie zmniejsza. Mimo pandemii i zwrócenia uwagi na inne ważne rzeczy, to też było w sumie pozytywne, takie pozytywne moje zaskoczenie, bo mimo tego, że ludzie zwrócili się i myśleli o innych rzeczach, no, takich problemach, wiadomo, jak, jak pandemia, czy teraz no, też niestety wojna, to ochrona środowiska, gospodarka odpadami wcale nie zeszła na siódmy plan. Dalej mamy te problemy, jesteśmy, musimy je rozwiązywać. Stąd gospodarka odpadami, zagospodarowanie odpadów jest bardzo ważnym tematem nadal i jednocześnie Produkcja energii, czystej energii, taniej czystej energii, no, staje się jeszcze większym priorytetem, jeszcze większym potencjałem również i biznesowym. Ja podchodzę do, do tego w ten sposób, że jesteśmy, żeby ekologia, żeby naprawdę realnie tworzyć efekt ekologiczny, musi być synergia między ekologią i ekonomią. Stąd te dwa obszary na dzień dzisiejszy są moim zdaniem najbardziej efektywne w kontekście i biznesowym, i w kontekście ekologicznym.
Panie Arkadiuszu, a czy jako grupa Investeco macie jakąś swoją unikalną technologię wypracowaną po tych dwudziestu dwóch latach?
Właśnie dlatego zaczynam myśleć bardzo odważnie, ponieważ my od dziesięciu lat rozwijamy technologię zgazowania odpadów. Jest to technologia, która daje możliwość produkcji energii z odpadów w sposób jeszcze bardziej efektywny, jeszcze bardziej czysty i, i również w kontekście te, śladu węglowego bardziej efektywna ta produkcja może być w stosunku do klasycznych spalarni. Jednocześnie ta technologia od trzech lat zyskała swoją jakby poważną szansę wdrożenia, ponieważ od trzech lat jesteśmy, przygotowujemy wdrożenie komercyjne dla technologii zgazowania LifeTech, którą wypracowaliśmy i właściwie jesteśmy przygotowani, żeby rozpocząć pierwszą komercyjną budowę instalacji zgazowania według właśnie tej naszej technologii LifeTech. To jest technologia, która no, ma naprawdę spory potencjał wdrożeniowy, ponieważ ta technologia może być lokowana przy składowiskach odpadów. To też ma przełożenie na no, większą akceptację społeczną dla tego typu instalacji.
Yy, czyli generalnie w te odpady nie palicie, bo ostatnio w Polsce wiadomo, że było bardzo dużo składowisk podpalanych, a te odpady wykorzystujecie.
No, to, co się dzieje, to, co możemy obserwować w telewizji, no, zasmuca. E, więc te pożary, które się wydarzają na składowiskach, przy składowiskach, w magazynach odpadów, no naprawdę są zagrożeniem dla środowiska i e, muszą one się skończyć. Między innymi właśnie technologia LifeTech może naprawdę mocno zapobiec tego typu zdarzeniom, ponieważ ta technologia pozwala w sposób lokalny zgazować efektywnie odpady, a nie spalić je, że tak powiem, w chmurze, jak to się mówi, no żartobliwie, ale, ale smutno żartobliwie.
Zgazować, czyli jeśli dobrze rozumiem, to po utylizacji, czyli zgazyfikowaniu odpadów, wychodzi Nie tak zwany smród, tylko czyste powietrze i czysta, zielona energia.
Tak. Energia. Technologia zgazowania właśnie ma to do siebie, że jesteśmy w stanie bardzo dobrze oczyścić gazy spalinowe, praktycznie do gazów, które są po spaleniu gazu ziemnego, więc jest to bardzo czysta technologia i jednocześnie otrzymamy energię. Oznacza to, że sama technologia zgazowania powoduje wysoki poziom oczyszczania spalin, a jednocześnie produkcję energii wysokosprawnej i, i zielonej.
Okej. Okay. Jako Fundacja Pozytywnych śledziliśmy też Państwa rozwój i zobaczyliśmy, że w tą technologię też zainwestował Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska.
Zgadza się. Tą wizję, którą tej technologii, którą rozpoczęliśmy ponad dziesięć lat temu, ta wizja spotkała się naprawdę z bardzo dobrym odbiorem i tu pana nawet zaskoczę nie tylko Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, ale również i bezpośrednio Komisji Europejskiej. Tutaj naprawdę mieliśmy no, sporą satysfakcję, kiedy obydwie te duże, jakby nie było, instytucje zainwestowały równolegle w firmę w postaci dotacji na rozwój technologii Life Cogeneration, która ta technologia przerodziła się już w technologię komercyjną LifeTech. Więc te dziewięć lat temu, kiedy zostaliśmy zaproszeni przez Komisję Europejską do programu LIFE, a jednocześnie Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska, widząc, że tutaj jest akceptacja też Komisji Europejskiej w zakresie no, dotowania tej technologii, dołożył się do tego dofinansowania. No, było to naprawdę no, bardzo budujące. Na pewno, że tak powiem, dobudowało nam skrzydeł w zakresie rozwoju tej technologii.
Panie Arkadiuszu, wspomniał Pan, że wypracowaliście unikalną technologię. Czy planujecie jeszcze dalszy jej rozwój albo macie swoje jakieś centrum badawczo-rozwojowe?
No, praca nad technologią właściwie się nigdy nie kończy. To jest no, dość oczywiste przy rozwoju technologii innowacyjnej. Ta technologia ma swoją formułę innowacyjną, między innymi w takim ujęciu, że jest to właściwie pierwsza w, w Polsce technologia produkcji energii w niespalarni. Przez to, że byliśmy w stanie dopracować technologię zgazowania do takiego poziomu, że no, Spełnia wymagania jak przy spalaniu gazu ziemnego, no powoduje, że ta technologia no, jest w tym zakresie unikatowa, a jednocześnie spełnia najwyższe normy jakości Unii Europejskiej w zakresie przetwarzania odpadów. Oczywiście to się wydarza w naszym Centrum Badawczo-Rozwojowym. No, na potrzeby rozwoju tej technologii wybudowaliśmy Centrum Badawczo-Rozwojowe z zapleczem laboratoryjnym, projektowym, ale przede wszystkim tym zapleczem technicznym, gdzie ulokowaliśmy instalację badawczą, demonstracyjną, gdzie prowadziliśmy badania, testy oraz walidację tej technologii. I ta instalacja nadal w naszym Centrum Badawczo-Rozwojowym jest po szeregu różnego rodzaju zmian i ulepszeń i no, dała też podstawę do wypracowania technologii komercyjnej, która już nosi nazwę LifeTech.
Panie Arkadiuszu, bo startujecie z, z bardzo dużymi teraz projektami inwestycyjnymi. Patrząc na cały rynek odpadów i zielonej energii, szacujecie, ile w samej Polsce takich zakładów produkcyjnych z Waszą technologią może powstać tak, żeby no, składowiska odpadów nie płonęły?
W sumie mogę Panu odpowiedzieć na konkretnych liczbach, bo no, z uwagi na to, że no, mam rozpoznanie w, w systemie gospodarki odpadami, szczególnie w Polsce. Na dzień dzisiejszy mamy ponad sto sześćdziesiąt sortowni odpadów, które są ulokowane przy no, dużych systemowych składowiskach odpadów. Mhm. Odpowiadając Panu na to pytanie, można przyjąć bezpieczne założenie, że praktycznie przy każdej tego, tego typu sortowni, składowisku może powstać taki, a, taka instalacja LifeTech. Dzięki temu no, jesteśmy w stanie ograniczyć jakikolwiek transport odpadów. Jest to bardzo a, ważny element, powiedziałbym również pewnej takiej innowacji ekologicznej tej technologii. Więc na dzień dzisiejszy można powiedzieć, że ponad sto sześćdziesiąt lokalizacji, ale z drugiej strony, schodząc tak powiedzmy realnie bardziej na ziemię, wydaje mi się, że co najmniej w połowie tych lokalizacji jest naprawdę duża potrzeba budowy tego typu obiektów, ponieważ, no właśnie, wspomniał Pan o, o tych płonących <laughs> odpadach. W tych, na tych składowiskach, przy tych sortowniach zarządcy mają właśnie bardzo duży problem z nadmiarem tych odpadów. Więc taka instalacja zlokalizowana przy sortowni, przy składowisku rozwiązuje całkowicie im problem, jednocześnie produkując czystą energię. Więc śmiem twierdzić, że zapotrzebowanie jest na co najmniej sto takich obiektów w Polsce.
Czyli, panie Arkadiuszu, po pierwsze te odpady po, z takiej sortowni one Przestaną znikać lub wyrzucane do dołka lub w niewiadome miejsca. Po drugie, będzie produkowana energia. Po trzecie, jeśli te odpady trafiają do spalarni, no to ograniczamy emisję C O dwa, bo nie, nie ma tego transportu, czyli można powiedzieć, że wychodzicie bardzo mocno naprzeciw oczekiwaniom całego rynku i zmianom klimatycznym.
Tak. Do, wiadomo, w jakiś tam sposób mam satysfakcję z tego, <laughs> co zostało wypracowane, ponieważ no, takie były założenia te dziesięć lat temu, ażeby zbudować technologię alternatywą dla dużych spalarni odpadów, tak? Która to będzie w stanie między innymi ograniczyć, i to znacznie, a widzimy, że coraz bardziej jest to istotne, ślad węglowy związany z transportem odpadów z różnych miejsc, z różnych składowisk do jednej dużej spalarni. To właśnie tutaj w pewnym sensie ten, tą konwencję, tą, tą, taki stary sposób myślenia zburzyliśmy tą technologią i to, że jesteśmy w stanie lokować je przy istniejących składowiskach, no, tworzy taki pewien, powiedziałbym, e, e, taką synergię tego działania, ponieważ to, co Pan wymienił, no, jesteśmy w stanie e, zagwarantować i rzeczywiście zwiększyć efektywność nie już samej produkcji energii, ale też i efektywność e, no, obniżania śladu węglowego i, i realnego, pozytywnego wpływu na e, no, te negatywne zmiany klimatyczne.
Patrząc na to, że jesteście w stanie około tak naprawdę stu takich bardzo dużych zakładów postawić przy każdej sortowni, yy, czyli co? Po setce zagranica?
Uśmiecham się, ale, ale tak, oczywiście, że tak. Ponieważ w Europie Zachodniej tych dużych spalarni powstało trochę i tam powiedziałbym, że ten system gospodarki odpadami w takim ujęciu energii z odpadów no, jest trochę bardziej poukładany. Natomiast muszę powiedzieć, że cała Europa Środkowa i Wschodnia, czyli powiedzmy Czechy, Słowacja, Węgry, Bułgaria, tutaj rynek, powiem szczerze, Rumunia, też naprawdę bardzo ciekawy, dobry, rozwojowy rynek, no, stoi otworem. Ale powiem panu więcej. My patrzymy trochę szerzej na świat, ponieważ naprawdę problem odpadów, gospodarki odpadami, no, poza powiedzmy tą Europą Zachodnią, to tak naprawdę jest problem naprawdę globalny. To się przekłada na, na potencjał wdrożeniowy takich instalacji w skali powiedzmy światowej, właśnie małych, średnich i tutaj jest potencjał nieograniczony. Co więcej, praktycznie cała Malezja, cała jakby no, kraj wielki, kraj wyspowy, Indonezja. No, ja wiem, że to brzmi trochę abstrakcyjnie, ale proszę mi wierzyć, robiliśmy analizy, to jakby no jest jakaś tam W miarę średnioterminowa perspektywa realnych wdrożeń. Oczywiście bardzo ważne jest, żebyśmy zrobili ten teraz obecny krok, kiedy zaczniemy budować te pierwsze w Polsce instalacje, uruchomimy je. No myślę, że następny krok będzie jeszcze bardziej dynamiczny, bo no będziemy w stanie no, pokazać, jak instalacje komercyjne funkcjonują właśnie w tej nowej filozofii przy składowiskach już na żywo.
Panie Arkadiuszu, tak słuchając Pana a propos y, wszystkich ryzyk y, prowadzenia biznesu, no bo ceny energii rosną, ceny odpadów rosną. Y, patrząc na ryzyka, to nawet można powiedzieć, pandemia zagrożeniem nie jest, no bo i tak, tak jak siedzimy w akcji Zostań w domu, to dalej produkujemy śmieci, czyli napędzamy cały biznes.
Tak, no powiem panu szczerze, słuszna, słuszne spostrzeżenie. Rzeczywiście, tak może wspominałem wcześniej, pandemia nas troszeczkę przestraszyła. Wydawało nam się, że teraz wszyscy zapomną o ochronie środowiska i gospodarce odpadami, ale okazało się, że, że nie, jest dokładnie na odwrót. Odpady będziemy produkować zawsze. To jest tak z pożywieniem. No, musimy jeść, a jak jemy i żyjemy, to wytwarzamy odpady i tego nie da się zmienić. Stąd no, ten biznes w zakresie gospodarki odpadami, szczególnie jeszcze w powiązaniu z produkcją energii, no, siłą rzeczy no, mamy świadomość tego, że ma naprawdę szerokie perspektywy.
Panie Arkadiuszu, też jako fundacja zobaczyliśmy jedną ciekawą zależność, że jako spółka korzystacie z bardzo ciekawego finansowania, czyli z funduszu inwestycyjnego ekologicznego Green Valley. Skąd w ogóle taka decyzja i danie możliwości każdemu Kowalskiemu i Nowakowi inwestowania właśnie w tak pokaźne przedsięwzięcie?
Decyzja o podjęciu współpracy z Green Valley była dość oczywista. Jest to fundusz, który jest ukierunkowany na pozyskiwanie środków i inwestowanie w przedsięwzięcia proekologiczne. No, nasza spółka jest przesiąknięta ekologią i działamy w kierunku zwiększenia inwestycji proekologicznych, czy zwiększenia dynamiki inwestycji proekologicznych. No, więc ta decyzja po prostu była naturalna. W związku z tym, że fundusz inwestuje w inwestycje proekologiczne, na dzień dobry łatwiej nam było rozmawiać i się komunikować, więc to też miało dla nas istotne znaczenie.
Czego nie tradycyjne finansowanie, bank lub emisja kolejnych akcji?
Łatwiej jest rozmawiać z kimś, kto rozumie bezpośrednio wszystkie uwarunkowania środowiskowe. Banki rozumieją, ale też i te spore, szerokie procedury związane z, z analizami no, w jakiś tam sposób utrudniają realnie rzecz biorąc podejmowanie decyzji i inwestycje mają charakter innowacyjny, więc to też ma znaczenie w kontekście łatwości rozmowy z funduszem, który po prostu rozumie tą proekologię, proinnowacyjność jakby tych rozwiązań. Banki mają to do siebie, że chcą ograniczać jakiekolwiek dyskusje na temat innowacji. My nie możemy takimi kategoriami myśleć i szukamy partnerów, którzy rozumieją innowa- bezpieczne, ale innowacyjne podejście do ekologii.
Panie Arkadiuszu, bardzo Panu dziękuję za ugoszczenie mnie w siedzibie firmy w Świętochłowicach.
Ja również bardzo dziękuję. Cieszę się, że pan, pan do nas przyjechał i no, wysłuchał tych moich opowieści.
Drodzy Państwo, jak sami widzicie, spółka i grupa cała INVESTEKO, pokaźny zasób. Pamiętacie z inteligencji finansowej, jak mądry Jan za każdym razem w trudnych sytuacjach inwestuje w trendy. Tutaj mamy dwa bardzo duże trendy, czyli trend odpadowy, trend energetyczny. Każdy z Państwa dzięki grupie INVESTEKO może nie tyle chronić swoje oszczędności, co pomnażać swój majątek, chroni środowisko, dzięki czemu też przyczynia się, że ten mikroplastik nie trafia albo do rzek, albo do wód, albo do powietrza, a jest gazyfikowany, jest produkowana czysta energia, co też powoduje dużo mniejsze też wykorzystanie paliw kopalnych, czyli ropy, co patrząc na dzisiejszą sytuację wojny też ma swoje znaczenie, dlatego też jako prezes i fundacja z czystym sumieniem możemy polecić, zarekomendować i inwestycje w spółkę INVESTEKO, i inwestycje, które tak naprawdę cały fundusz inwestycyjny Green Valley czyni w INVESTEKO i w inne rozwiązania ekologiczne. Także dziękuję Państwu za uwagę i serdecznie zachęcam do wykorzystania, jak mądry Jan w inteligencji finansowej, swoich możliwości i potencjału oszczędności w kierunku ekologicznych inwestycji dla siebie i przyszłych pokoleń. Dziękuję.
Dziękuję również.
Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że mogliście ze mną poznać samego prezesa grupy INVESTEKO, pana Arkadiusza Primusa, który po pierwsze daje możliwość ograniczania emisji C O dwa, po drugie w mądry sposób pomnażania kapitału, korzystając z dwóch wielkich trendów. Po pierwsze odpadów, po drugie energii, zielonej energii. I tej energii Państwu życzę w każdym dniu, żeby Wam towarzyszyła i przemieniała świat na lepsze. Dziękuję Państwu za uwagę.